Żeby powiedzieć o rozpoznawalności, to trzeba wrócić do początku Gromu i do tego, kto tą jednostkę tworzył. Jednostkę GROM tworzył pułkownik, później generał Sławomir Petelicki, oficer wywiadu, a nie oficer wojska. I też gdyby wtedy GROM tworzył oficer wojska, to nie stworzyłby takiej jednostki, jaką stworzył oficer wywiadu. Dlaczego? Dlatego, że oficera wywiadu uczy się zupełnie innej roli. Oficer wywiadu musi inspirować innych, dosłownie i w przenośni. Generał Petelicki był przygotowywany do służby za granicą. Musiał pozyskać serca i umysły tych, których chciał namówić do współpracy z polskim wywiadem. To jest pierwsza sprawa. Musiał umieć inspirować opinię publiczną, musiał umieć inspirować media, w taki sposób podpowiadać te tematy, żeby ludzie, żeby dziennikarze na przykład o nich pisali, żeby opinia publiczna się nimi interesowała. Więc ja kiedyś popatrzyłem na GROM jak przez pryzmat marketingu, tworzenia wizerunku, to gdybyśmy popatrzyli GROM jako marka, to jest no, jedna z najsilniejszych polskich marek.